Siemanko, chwilę mnie tutaj nie było, aczkolwiek ja cały czas tworzę dla Was terraria. W dzisiejszym odcinku szykuje się jeden z najgrubszych projektów, które dotychczas zrobiłem. Będzie to gigantyczna szafa dla Legwana Zielonego. Pracy jest naprawdę mnóstwo, dwa wodospady do zrobienia, tak więc nie ma co gadać, róbmy to! Obczajcie teraz skalę projektu, który będzie na tym filmie. Patrzcie, bęk, taka szafa. No jest grubiutko. Tutaj wymiary mamy sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na dwa metry wysokie. Zamieszka tu oczywiście legwan. Jeśli chodzi o wstęp prac w tym terrarium, ja już sobie skręciłem całą skrzynię, zabezpieczyłem ją, wszystko przygotowane, teraz jedziemy ze ścianką. Akwarium ma wysokość trzydzieści centymetrów. Pod akwarium jest zabezpieczenie żywicą epoksydową. Tutaj wszystkie rogi też są zabezpieczone żywicą epoksydową. No wiadomo, bok płyty jest laminatem, a i tak tutaj będzie ścianka strukturalna, także zabezpieczy to siłą rzeczy warstwa pianki i zaprawy. Myślę, że tutaj nic się nie będzie działo. No najważniejsze w płytach meblowych są te łączenia, bo tam jest najbardziej narażone miejsce na wilgoć. W tym projekcie będą dwa wodospady. Tutaj już też wkleiłem sobie początek pierwszego wodospadu. No wygląda trochę dziwnie, ale zobaczycie, jaki będzie efekt miażdżący. Generalnie tutaj będę podpinał pompę, to wszystko się napełni wodą i jak dojdzie tu do góry i tutaj przez ten otwór będzie się przelewać woda w formie takiej fajnej kaskady, a tutaj w tym rogu będzie drugi wodospadzik. Mam już tutaj sklejony stelaż pod ten wodospad. Będę go wyklejał łupkami. A jeszcze obczajcie w ten sposób skalę tego projektu. Jest kawał terrarium, co? Okej, przygotowałem sobie już większość rzeczy pod wklejanie ścianki. Wkleiłem tutaj ten stelaż wodospadu. Tutaj mam potargany styropianik. No, przypuszczam, że tego będzie za mało, ale jak coś, to dotargamy więcej w trakcie. Ale na początek wjeżdżamy tutaj ze ścianką. Jako że to będzie terrarium dla Legwana, no to nie będę tu robił jakichś tam jaskiń czy coś takiego. Zrobię mu strukturę na całości, taką skalną, żeby miał się jak wspinać swobodnie. No i dokleję mu kilka takich półek płaskich. Aczkolwiek nie będą to półki z zamysłem, żeby legwan się na nich typowo wylegiwał, bo do wylegiwania to on tutaj będzie miał sporo różnych ciekawych rzeczy, ale na razie wam o tym nie mówię, zobaczycie w trakcie. Piana w ruch. Muszę sobie teraz przygotować tutaj wodospady, poprowadzić wężyk do tego wodospadu. Tutaj te półki będę wyklejał kamieniami łupkowymi, aczkolwiek te kamienie łupkowe też zrobię samemu. To nie będą takie, wiecie, kamienie łupkowe ze składu kamienia, że tak powiem, tylko no, gadzior wszystko lubisz zrobić samemu. Także i łupki wyprodukujemy. Mają być pod kolor czarny, będą pod kolor czarny. Taka moja rada, jak wyklejacie styropian ścianką, to zawsze kilka minut po przyłożeniu takiego elementu warto go jeszcze docisnąć jeszcze raz do podłoża, z tego względu, że tam wytwarza się powietrze i te styropiany delikatnie odpychają od ścianki, a po prostu jak dognieciemy, to wtedy jest wszystko super przyklejone. Tutaj będzie fajnie widać, patrzcie, bęk, bęk, tutaj, cyk, Ok, piana wyschła, styropian fajnie się trzyma. To teraz następnym etapem będzie wodospad. Zajmiemy się najpierw tym wodospadem, a później tym. Plan jest taki, że ten wodospad będzie pracował cały czas, a ten będzie dodatkowy jako taki bajer. Już Wam pokażę, jak będzie wyglądać wylewka wodospadu. Tutaj sobie przygotowałem już całe takie ustrojstwo. Wkleiłem ze szkła taki zbiornik. Tutaj oczywiście mamy podświetlenie R G B. Obczajcie z przodu, jak to wygląda. To jest taka maska aztecka. Woda będzie się wylewać tutaj z ust. Właśnie tamten zbiornik w środku będzie się napełniał. No i jak on się napełni, to woda będzie się tu przelewać. Myślę, że stworzy to fajny efekt. Tu już przygotowałem ledziki, będziemy też podświetlać póły. No to co, przymierzmy to. No i obczajcie. Ta maska jest bardzo duża, ale fajnie pasuje do takiego kolosa. Wkleiłem tutaj takie paski szkła z jednej i z drugiej strony. One są po to, że jeżeli zdarzyłoby się, że woda będzie gdzieś tam wyciekać na boki, no to żeby po prostu zlewała się dzięki tym rynienkom prosto do basenu, a nie gdzieś tam poza ściankę. Tak więc też mam to rozwiązanie już sprawdzone. To teraz pasuje to wkleić na stałe. No i poobklejać tutaj dookoła strukturą, żeby jeszcze fajnie tutaj wyszło. W międzyczasie jak podsycha nam ta maska, przygotowałem sobie tutaj już ledy, polutowałem wszystkie R G B. No i trzeba też wywiercić otwory, którymi wyprowadzimy kable z terrarium. Osadzę w nich takie przelotki kablowe. Tędy będzie można przepuścić nawet taką większą wtyczkę. Tak więc co, no myślę to wywiercić gdzieś w tym miejscu. O, wymęczone. Dobra, bęk, mamy dziurę. Przymierzmy teraz, czy pasuje elegancko. Maska już wyschła, także mogę śmiało obklejać ją dookoła styropianem i jechać dalej z wodospadem. Styropian mam już wszędzie wyklejony. Ja to smarnę zaprawą i polecimy z dalszymi pracami. A póki co jedziemy z tym. Także bęk. No i słuchajcie, pierwsza warstwa zaprawy położona. Wydaje mi się, że dotarłem do każdego zakamarka. No nie ma prześwitów nigdzie. Zaczyna to fajnie wyglądać, naprawdę. Teraz kolejny etap to rozciągnę te ledy, które sobie tutaj przygotowałem. No plan jest taki, że podświetlone będą półki. Także ta półka, ta półka i ta. Dodatkowo jeszcze będzie oświetlenie w wodospadzie, no bo tak, w tej masce będą świecące oczy i usta, plus jeszcze te schodki wodospadu planuję podświetlić. Tak więc teraz porozciągam te kable, pomontuję ledy. Najlepiej jest to robić, jeśli zaprawa jest jeszcze taka, no po jednym dniu, także ona jest już wyschnięta, ale nie tak na totalną skałę. Tak więc teraz będzie mi łatwo przymontować te kable. A wszystkie kable wyprowadzimy tym otworem. Rozplanowałem już ledy, które idą w które miejsca, no bo tutaj długości kabla też mają znaczenie. Kable będę przypinał do ścianki takimi metalowymi spinkami. Kolejny etap prac za mną. Wszystkie kable są już rozciągnięte, wszystko ładnie przyczepione, tak więc na pewno nic tutaj nie będzie wystawać.
Naprawdę zaczyna to już wyglądać, tak więc myślę, że efekcik, jak to wszystko podświetlę, będzie naprawdę na grubym sztosie. Co dalej? No kolejny etap to kolejna warstwa zaprawy, tak więc idę mieszać beton. No nie zupełnie beton, aczkolwiek na bazie betonu jest ta zaprawa. Druga warstwa zaprawy położona, jak widać miejscami już zaczęła podsychać, także bardzo fajnie. Kable są wszystkie przykryte, aczkolwiek tak jak mówiłem, będę tutaj dawał jeszcze jedną ostatnią wykańczającą warstwę zaprawy. A teraz zajmiemy się wyklejaniem łupkami tego wodospadu, z tym, że no te łupki najpierw muszę przygotować. Terrarium wstępnie podeschło, tak więc biorę się za kolejny etap, czyli wyklejenie łupkami tego wodospadu. No łupeczki już też ładnie wyschły, są gotowe do wklejania. Zaprawa rozrobiona, kamera leci na statyw, zobaczcie jak mi to idzie. To jeszcze muszę tutaj wysmarować ostatnią warstwę zaprawy. No już widać zarysy ścianek, odsłoniły się maski, dołożyłem też klimatu azteckiego, jakaś piramidka, no i sporo azteckich masek. Muszę zabezpieczyć boki taśmą klejącą, gdyż będę malował to terrarium metodą natryskową. Malowanie wyszło elegancko, obczyściłem już boki, no i teraz czas na cieniowanie. A jeśli chodzi o cieniowanie, plan tutaj jest na białe cienie z dodatkiem delikatnej zieleni, ale wymyśliłem sobie, że talizmany i wszystko związane z azteckim klimatem wymaluję na delikatnie inny kolor, tak żeby one się wyróżniały, nie jakoś bardzo, ale żeby też nie zlewały się z całością ścianki. No myślę, że powinno to zrobić fajny klimacik. Następnie będę montował oświetlenie, podpinał wodospady. Jak widzicie, półki już świecą na niebiesko, gdyż robiłem test, czy wszystko działa, ale jeszcze sterownik nie jest podpięty, tak więc no dużo podpinania mnie teraz tutaj czeka. Jedziemy z tym dalej, tak żeby to było gotowe, bo kurczę, już się nie mogę doczekać, jak to będzie wyglądać finalnie. No to słuchajcie, zacznijmy sobie cieniowanie od góry. Polecimy białą farbą. Trzeba rozjaśnić trochę wnętrze tego terrarium, bo jest zdecydowanie za ciemno. No ale myślę, że właśnie białe cienie plus światło, jak tutaj zamontuję, będzie sztosik, będzie wszystko już rozjaśnione. No jeśli chodzi o samo cieniowanie, to po prostu mało farby na pędzel i delikatnymi ruchami jedziemy po całej strukturze. No ważne jest też, żeby jechać w miarę w jedną stronę oraz patrzeć na, na to, jak idzie struktura. Ciężko mi to tak wytłumaczyć, ja do tego doszedłem samemu jakoś tak po prostu metodą prób i błędów.
Dobra, słuchajcie, no nie będę was zanudzał całym cieniowaniem, także lecę to wszystko na biało. Kolorek wrzucony, jak widać, jest biało-zielono. Bardzo ładnie się to zaczyna komponować. Tutaj zrobiłem logo, wymalowałem je na zielono. Za chwilę jak ta farba wyschnie, to będę chciał przycieniować na czarno, żeby zielone zostały tylko napisy w środku. Mam nadzieję, że mi się to uda. A teraz zajmiemy się malowaniem tych azteckich motywów. Dobra, jedna figurka jest gotowa. Ja maluję resztę i zaraz pokażę wam, jak to wszystko wyszło. Malowanie zakończone, wszystko wyszło sztosiwo. Pokażę wam tak pokrótce teraz, jak to wyszło. Najbardziej jaram się tą maską. Obczajcie to, no czyż to nie jest piękne? Kurde, ten jęzor jeszcze taki czerwonawy. Miazga, miazga. Tutaj inne artefakty też pięknie się prezentują. Zobaczcie to logo, kurde, sztosik. Ale nie chcę wam teraz za wiele pokazywać, bo na końcu jak skończę projekt, to wszystko poopowiadam. Tutaj już zamontowałem, jak widać, oświetlenie. Mamy dwie żarówki solarne. To jest żarówka, która daje ciepło oraz U V B. I na środku jest żaróweczka grzewcza, która fajnie nam oświetla tutaj cały słup do samego dołu. Teraz czego jeszcze tu brakuje w tym terrarium? No żeby to w ogóle było terrarium, to pasowałoby tu zrobić wentylację. Także tutaj już sobie przygotowałem piękne czarne krateczki wentylacyjne. No i zamysł jest taki, że dolną wentylację robię tutaj po bokach, tak pionowo, z jednej i z drugiej strony. No i oczywiście u góry wrzucam dwie kratki, jedna obok drugiej. Myślę, że taka wentylacja wystarczy z uwagi na to, że są to dosyć spore kratki. Tutaj mamy sześćdziesiąt pięć na osiem centymetrów. Także na pewno wystarczy tyle wentylacji. No i bęk. Patrzcie, jak weszło. Kurde, jak stąd. Luksus. No powiem wam, że już jest gruby progres. Przed chwilą widzieliście, jak montuję kratki, a przymiarkowo już wrzuciłem sobie wszystkie elementy. No może nie wszystkie, bo jeszcze, jeszcze kilka dołożę, ale no zobaczcie sami, co ja będę gadał. Jest grubiutko. Tak jak mówię, wrzuciłem wstępnie na razie te liany, rośliny i wszystko. Z tego powodu, że no patrząc na gabaryty, będziemy to przewozić za chwilę na miejsce docelowe i wszystko, cały wystrój muszę wyjąć, żeby było jak najlżejsze. Tak więc na miejscu już w mieszkaniu będę to układał na nowo. No i wtedy zobaczymy wszyscy, jak to będzie wyglądać finalnie, że tak powiem. No bo na razie tu nawet nie wsypałem podłoża, postawiłem to sobie na kartonie, żeby mieć jakąś tam wysokość mniej więcej. Basen zalałem już wodą. No nie ukrywam, że teścik wodospadu był. Za chwilę wam też pokażę, jak to wygląda. Patrzcie w ogóle na fronty. Tutaj są fronty na zawiasach. Zameczek, cykwuk, elegancko. Otwieramy i proszę bardzo. Jak do szafy. <laughs> No jest piękna gablotka. Gablotka. To jest mega potężne terrarium. Rozmiar X X L. Są dwa wodospady. Patrzcie na to. Na żywo jest naprawdę genialnie. Tutaj z ust wypływa woda. No i leje się tutaj po tych schodkach tak jakby. Fajnie zadziałało podświetlenie. A tu mamy jeszcze jeden wodospad. Trzeba chwilę poczekać, gdyż no tak jak widzieliście na początku, tam jest taka szklana kolumna, która musi się wypełnić wodą do samej góry. No ta woda tak po prostu sobie delikatnie tutaj spływa. No i mamy tym sposobem mamy taki jakby narożnik z wodospadów. To jest rozpierdzielnik totalny. Co tu się dzieje? Dobra, widzimy się za chwilę, jak już będzie przewiezione. No słuchajcie, łatwo nie było z wniesieniem tego skurczybyka tu na górę, bo to jest trzecie piętro. Na szczęście była winda i wszystko się zmieściło. Najważniejsze, że wszystko już stoi na miejscu. No zobaczcie sami, jak to wygląda. Perfekcyjnie się wkomponowało w salon. Gigantyczna konstrukcja. Jestem bardzo zadowolony z tego projektu. Wyszedł świetnie. Tutaj mamy drzwiczki na zawiasach z zameczkiem. Także otwieramy w ten sposób. Cyk, druga strona. No i teraz obczajcie bez szyb. Wystrój, no jak widać, dużo lian, sporo roślin. Rośliny w zasadzie, no rośliny wszystkie sztuczne. No ale jak wiadomo, legwany zjadają rośliny, to są typowi roślinożercy, także jakby tu było coś żywego, przypuszczam, że raczej długo by nie przetrwało. Stąd właśnie rozwiązanie ze sztucznymi roślinami. No ale myślę, że fajnie, fajnie się to wszystko ułożyło. Są paprocie, jest orchidea, tu jakiś storczyk. Roślinki też wyglądają w miarę naturalnie. Nie jest to taki typowy plastik. Rozkmincie. No przecież to wygląda obłędnie. Kurde, i ten wodospad. Tu mi listek trochę zasłania. No jest mega petarda, torpeda. Ta woda perfekcyjnie spływa. No akurat jest tutaj troszkę tak ciemnawo w okolicy wodospadu. Aczkolwiek na żywo wszystko ładnie widać. Tutaj na półce zrobiłem miejsce na miskę. Miska jest oczywiście wyciągana, obszerna, także dużo sałaty dla legwana się tu zmieści. Sałaty w przenośni, bo oczywiście sałaty legwanom nie dajemy, jak wiadomo. No ale jest gruby rozpierdziel. Myślę, że ta miska będzie idealna, bo obczajcie. Tu jest poprzednie terrarium z obywatelem, który tu zamieszka. Patrzcie, jaki jest sztosik. Normalnie turkusowy gościu. No i Michę ma też w podobnym miejscu jak w tym nowym terrarium. Tak więc na pewno się odnajdzie. No ale patrzcie na te gabaryty. Przecież jak on tu wskoczy do tego terrarium, to poczuję się jak w raju. W zasadzie tutaj wszystko jest zmontowane, tak więc pora wrzucić tego gagatka do nowego mieszkanka. Pokażę Wam jeszcze, jak będzie to wyglądać w nocy z tymi podświetleniami, gdyż mamy pilocik, są to L E D R G B, duża paleta barw. Zobaczcie, na czerwono, zielono, niebieski robi sztosik. Jeszcze, tak jak wspominałem przy budowie, półki są podświetlone na osobnym sterowniku, wodospad na osobnym. Tak więc jak widać, można pomieszać te kolory tutaj na grubo. Nie no, mi się najbardziej podoba niebieski, a zwolennikiem jestem tego turkusu. Dobra, odpalamy światło i czas wpuszczać gagatka do środka. No i słuchajcie, legwanik już jest w środku. No widać, że mu się podoba, obczaja wszystko. Na pewno kilka dni mu zajmie, zanim zwiedzi całe to terrarium. No zobaczcie, porównując jego wielkość do zbiornika, to ma się gdzie rozpędzić. Zwiedza, na razie jest w strefie górnej, no jak wiadomo, legwany są jaszczurkami nadrzewnymi, także im wyżej, tym lepiej. Ale kolorystycznie mega się wpasował, ten jego niebieski taki turkus. Zastanawiam się, jak za parę lat będzie cztery pięć razy większy, jak się będzie prezentował na tle tego terrarium. Słuchajcie, dzięki, że przebrnęliście ze mną przez cały proces powstawania tego zbiornika. Na dziś już kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Siema!